Dobra, mogę wam pokazać. Mamy co? New Hollanda!
Traktor! Powiem ci, stęskniłem się trochę, powiem wam w sumie też.
New Holland jest już z nami.
Trochę się za nim tęskniłem, jak jechaliśmy. Jednak wygodniejszy niż Zetor i w ogóle.
Tak, przyjemnie ci się jechało. Jak nowym?
Jak nowy, jakbym nowego przyprowadzał. Tak jak nowego przyprowadzał.
No, jak zacząłeś fakturę, to pewnie już tak się nie cieszyłeś, ale...
No wiadomo, już przebolałem to jednak, więc nie jest już tak źle. Wiadomo, trzeba to przeboleć raz na jakiś czas. Niestety taka awaria wystąpi. Tutaj jeszcze mechanicy mówili, że i tak, i tak. Jeszcze trochę pojeździliśmy nim, bo miał takie New Hollandy T4 czy też 5, gdzie to wszystko psuło się dużo wcześniej. Nasz mam 4000 motogodzin ponad.
No, to super jest ten New Holland.
4200.
On ci popsuł tobie później.
Tak.
Nie, to super.
<laughs> Nie, no to super informacja, nie? Pocieszył nas, nie mechanik?
Super.
Nie, no tak mówi, po prostu i tyle. Mówię, co tam ten, więc od razu wymieniam oleje. Mam już zakupione, czekały przed tym, ale że ta awaria wyskoczyła, powymieniam sobie oleje, filtr powietrza, wszystkie filtry, od razu olej. W skrzyni olej został wymieniony przez mechaników, jak już go robili, więc tutaj mamy to z głowy. Od razu też mechanicy tutaj, <clears throat> już tutaj na serwisie wymienili pasek, bo piszczał. Tam też się okazało, że był napinacz walnięty.
To co za każdym razem piszczało?
Tak, już teraz
Czyli to jednak nie siedzenie?
nie w środku siedzenia, ale już też nie piszczy. Coś tam majster też porobił, <laughs> już nie piszczy. A tutaj po prostu ten, no jak się odpalało, to tak pasek już był ponacinany, też miało być zrobione, więc od razu tak naprawdę się wykorzystało i porobili nam takie rzeczy. No, a co jeśli chodzi o tą skrzynię, no to generalnie widziałem części dzisiaj, wstawię wam zdjęcia, jak to wygląda, jak to ładnie ześrutowane, nie myślałem, że aż tak nawet, więc ładnie tam te uszkodzenia były. Może o kosztach nie będziemy mówić, ile dokładnie, co jak, po co tutaj mówić, ale <clears throat> powyżej dziesiątki, nie?
Powyżej dziesiątki.
Netto. Mhm. Ale powiem wam, co tu mamy 8, 17, 18 razem z serwisem, z usługą pozycji na fakturze. I tu mamy takie pozycje jak Zimering, <clears throat> Zegier, tu kolejny wałek. Wałek z tego był najdroższy. Tu wstawiam wam zdjęcie, mogę wam pokazać, jaki był. Te frezy tam były po prostu starte, zjechane i tutaj możecie sobie go zobaczyć. On był najdroższy z tego wszystkiego, bo ponad 2000 zł, 2400 niecałe netto, więc tutaj ten wałek troszeczkę zabolał. Później mamy 4 pierścienie. Tutaj ten koszt mniejszy, no chociaż 200 zł za sztukę, 250 jest kolejny 1000 się robi. Uszczelka jakaś, zestaw sprzęgieł, też kwota niezła. Pierścień zabezpieczający, tarcza, tłumik drgań, też możecie zobaczyć. Po kolei wam wstawimy zdjęcie właśnie dodatkowe. Tu kolejne zdjęcie, gdzie tarcza jakaś, tu kolejne też frezy, które starte są. W ogóle nie ma tych zębów, tylko po prostu jest cała starta.
Te pierścienie też, jak możecie zobaczyć, też pościerane. Więc dużo wszystkie rzeczy pościerane tak naprawdę, więc nieźle to było rozsypane. Łożysko igiełkowe, piasta, co tu mamy? Tu zmywacz, takie pierdołka, o-ringi, jakieś łożysko kulkowe, zmywacz, olej, no i usługa serwisowa, więc troszeczkę tych pozycji jest. Fakturę chowamy, zamykamy, zapominamy, tylko najpierw trzeba zapłacić, odzyskać VAT z tego później.
Zapominamy.
Na razie wrócimy sobie. I co? Miejmy nadzieję, że pojeździ trochę ten traktor.
Ile był w serwisie? 2 tygodnie?
No, w sumie 2 tygodnie się nazbierało?
Może być, no.
Może być niecałe 2 tygodnie. W piątek brali go chyba. W piątek by było 2 tygodnie, a dzisiaj środa to ten, no. To z 2 tygodnie mogło być. Całe szczęście z tego nieszczęścia, że to się stało przed żniwami, akurat w bramie, a nie na polu, gdzie byłyby żniwa z przyczepą, byśmy stali i wtedy byłby niezły problem. Trzeba było to wszystko pościągać, stres, przerwa w żniwa i tak dalej, a wiecie jak to w żniwach, każdy chce zebrać wszystko jak najszybciej, póki pogoda i tak dalej.
Niepotrzebny stres.
Więc takie szczęście w nieszczęściu, jak się miało wydarzyć, to się wydarzyło w dobrym momencie. No, co, biorę się za robotę, olej mamy spuszczony. Nie lubię tutaj wymieniać tego oleju, Zetor ma wszystko takie ładnie dostępne, a tutaj przez to, że ten traktor jest mały, wszystko widzicie, jak to wszystko ściśnięte w tym małym silniku. Filtry tu mam, dodatkowo jeszcze mi przeszkadza ten od ładowacza. Mogli mi też od razu wymienić ten olej na serwisie, ale że miałem olej kupiony, filtry, wszystko, niepotrzebne koszty sobie robi dodatkowo znowu, to stwierdziłem, że sobie sam to wymienię, jak go odbiorę. Dzisiaj właśnie nim jechałem na koła, po południu go odbieraliśmy. Pooglądałem sobie nowe traktory, popatrzyłem, fajne, wszystkie ładne, taką też szóstkę fajne, wszystko 130 koni, ale ceny
Też ładne.
też ładne, jeszcze chyba ładniejsze te ceny niż ten traktor, więc na nowe przy naszym gospodarstwie, jak nie będzie żadnych programów, żadnych dofinansowań, to niestety nie ma szans, nie jest to za ekonomiczne, chyba że nam coś nagle coś, nie wiem,
Nie ma szans. No co nagle?
nagle na czymś zarobimy, że nie wiem co to wtedy może kupimy, ale priorytetem wiadomo, na razie dom u nas. Najpierw priorytetem dom, dlatego też te inwestycje na gospodarstwo troszeczkę mniejszym krokiem, a przyjdzie czas i coś tam sobie kupimy. No, co tu jeszcze dopowiedzieć?
Czy ja dobrze widziałam, że masz...
Tak, wymieniam olej, bo jutro
Poczekaj, że masz olej Q8?
8, no. Już go tak 2 albo 3 lata używam.
Pamiętasz, że z Q8 ja wygrałam kiedyś, zrobili konkurs i Mariusz Pudzianowski do mnie napisał.
Na Bednarach, nie? Tak. <laughs> Pamiętam te zdjęcie.
<laughs> Naprawdę, na Facebooku, bo wybrał moje zdjęcie.
A może wstawimy tutaj, wstaw te zdjęcie tutaj, jak zobaczymy, czy wersja wstawi zdjęcie, ale to było 3 lata temu zdjęcie z Pudzianowskim.
Nie, nie, byłam młoda wtedy, było z 3 lata temu. Nie wstawię zdjęcia.
Oczywiście to było najlepsze zdjęcie i teraz obserwuję.
Kto nas obserwuje na Instagramie, to widzi. No. Mariusz napisał, dlatego używamy ich oleju, bo wygraliśmy konkurs.
Tak, bo wygraliśmy konkurs.
Widzicie?
Ty dostałeś olej wtedy do samochodu, nie?
Widzicie?
Jak robiliśmy u ciebie zmianę za tą nagrodę.
No, dostałam olej do samochodu. Nie, to nie było ważną nagrodą. Ważna była nagroda, że Mariusz Pudzianowski do mnie napisał.
Tak, to było najważniejsze, nie?
Tak, dokładnie.
Tak. <laughs> No.
Nic więcej się nie liczyło.
Więc używamy ten olej. Co? Dzisiaj zaczepiam tura. Wymieniony olej, zaczepiam tura, żeby jutro ruszyć od razu do roboty nim. Od razu nie ma, że będzie odpoczywać, od razu do roboty. Już się odpoczywa przez 2 tygodnie, teraz od razu idzie do roboty. Jutro mamy do wrzucenia oborniki.
Ale jak się będzie miło pracowało takim nowym, czystym...
Tak, jak nowym i tak dalej.
Ale to ty go tak wysprzątałeś, czy to ci panowie wysprzątali?
No ja go trochę wysprzątałem, ale nie wiem, czy to ja tak wysprzątałem, czy oni tak wysprzątali, tego już nie wiem, czy aż tak, nie?
<laughs>
Może oni. Jutro obornik mamy do wrzucenia, bo się nazbierało przez ten czas. Mamy te byczki do przepędzenia, więc od rana troszkę roboty sobie z tym obornikiem powyrzucamy, nadrobimy tą robotę.
Nie wiem, czy wam nagramy, bo Kamil mówi, że o 6 rano chce to robić, więc...
Gruz tutaj szósta, siódma, zależy jak wstaniemy.
To jak ty wstaniesz?
Gruz pozbierać to, co mamy z rozkuwania, z przeróbek. Tam mamy ściany zamurowane. Jutro jeszcze szybko uspawamy te 4 rury i te cielaki sobie, te byczki sobie tam przepędzimy, będą miały zdecydowanie więcej miejsca. Gruz od razu na przyczepę po niedzieli, żeby to powywozić i robić porządki już przed żniwami.
<laughs> Czy z żniwami?
Przed żniwami szykować się na żniwa, bo żniwa będzie więcej pracy, nie? Zetor już ma wymieniony olej. W silniku zrobiłem to w zeszłym tygodniu bodajże. A jeszcze muszę powymieniać tam skrzyni z Zetora, żeby też już był gotowy na żniwa. Ale zakręcone. Kto to wkręca?
A może ci panowie już ci wymienili i tak mocno zakręcili.
Nie. Dobra.
Poszło?
Jest. Czekaj, wezmę wiaderko.
Brudna robota, nie lubię.
Co kupowałeś z Krampa, że to jest ten?
Co?
Co kupowałeś z Krampa, że jest ten karton?
Tylko karton jest krampa. Nie dali mi tego.
No bo tak kojarzę firmę.
Jak oddawałem, jak części, jak te filtry mi zamawiali, odbierałem, to dali mi karton.
Aha, okej.
Nie widzicie, wszystko tak. Że to, że tego nie ma. Że to, że w ogóle inaczej, bo tu, żeby wymienić filtr.
To może musimy New Hollanda sprzedać, a nie Zetora.
No, tak myślałem czasami. Może łatwiej będzie go sprzedać.
Nie wiem, właśnie, bo narzekałeś u niego o awarii i o kosztach, <laughs> więc jesteśmy słabi w to.
Nie, zwykle. Tu muszę wymienić wszystkie filtry od razu, paliwowe i żeby dostać się do olejowego, a w Zetorze mogę wszystko osobno zrobić. O, tu mam skrampa do otwierania, widzisz?
Aha, okej.
Ale to nie kupowałem już teraz, już jest kupę lat temu.
Może to jakimś sposobem trzeba.
No. Lepiej to było porozkręcać wszystkie te rurki.
Piszcie, czy Kamil robi to źle. Ale ładnie wygląda, jak się tak świeci niebieski.
Tak, trzeba go jeszcze wyszorować na żniwa, żeby ładnie odbijało na nagranie.
Widać po tutaj.
Co? Tak.
No ten trzeci to w ogóle schowany.
No, bo najlepiej wiadomo było porozkręcać go tu, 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 ale my idziemy na skróty, Wercie.
Dobra, działaj sobie, chłopcze, spokojnie. Wymieniaj.
Dobrze, będę działać.
Wpadnę jak będziemy montować tura ładowacz.
Nie stresuj mnie. Ładować. Ładować będziemy montować?
Tak.
Dobra.
Bo ja widzę, że cię stresuję, więc nie czuj presji.
Tak, stresuj. Dobrze.
Już lejemy świeży, tak?
Tak jest. Lecimy świeżym. Ja sobie zawsze przelewam taki mniejszy, o 4-litrowe opakowanie. I później do silnika. Tak to właśnie wygląda, Wercie.
Super.
Tak?
Super. Nie będę musiała ja nigdy tego robić.
Co?
Nie będę musiała nigdy tego robić.
Ach, nie.
No super. To fajnie to wygląda, Kamil. Super to wygląda.
Tak?
A tamte trzy już są nowe, tak?
Mhm, tak.
Nówki sztuki. Słuchajcie, czy ktoś nas ogląda od czasów, kiedy tu nie było tego betonu? Bo tak teraz właśnie mówię do Kamila, jak to ładnie wygląda i fajnie się chodzi, jak jest beton. Czy ktoś pamięta, jak tu była woda, piasek i nic więcej?
I gruz.
I gruz. A teraz tutaj w sumie ta część gospodarstwa, to wszystko tutaj jest no w betonie. W betonie i w płytach, ale no bardzo fajnie. Tu są troszkę kamyszków. Tu jeszcze trzeba beton. Chociaż Kamil powie, że nie, bo nie ma gdzie woda spływać. Ale ogólnie fajnie, fajnie, wygodnie i ładnie, nie?
Dokładnie.
Jednak bardziej to wygląda tak lepiej, czysto.
Lepiej, nie? Czyściej. I przede wszystkim twardo pod nogami. Jak napada, to znaczy jest twardo, a nie ma błota.
No właśnie.
Wiadomo, woda stoi miejscami, ale no ona nie spłynie nam szybko od razu. Dlatego też stoi ta woda. A tak poza tym jest ok, nie?
I co? Odpalił bez problemu?
Musiałem trochę popompować, ale tak zalałem filtr sobie paliwem, więc poszło ładnie. Wszystko porobione, olej wlany, wszystko jest odpalone, podczepione tura.
Ej, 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 ej! A gdzie oczepanie bucików przed wejściem? No hola! Proszę to szanować!
Mamy! Koniec na dzisiaj. Powiem wam szczerze, że ten traktor bardziej mi się podoba z turem niż bez tura. Też tak twierdzisz? Bez ładowacza jest taki jakiś mały, a tak z ładowaczem jest od razu większy, jakoś lepiej wygląda.
Nie wiem.
Nie uważasz tak? Taki się wygląda większy po prostu, nie?
Może rzeczywiście większy się wydaje. No, może być tak.
A bez tura to taki mały, taki.
Także widzimy się w kolejnym filmie już z roboty z New Hollandem.